Coming out jest odcinkiem, który opowiada o, o, o wydarzeniach takich, które w naszym kraju ostatnio na, przybrały na sile, to znaczy o, o ruchach gejów i lesbijek i o tym, jak reaguje na to przeciętny obywatel. Rodzaj pewnego uprzedzenia wynikającego z jakiejś tradycji nieufności, to jest zupełnie zrozumiałe. Natomiast najzabawniejsi są ci, którzy nagle popierają, ponieważ im się wydaje, że w ten sposób są jacyś nowocześni, współcześni.
Nie chciałbym zdradzać tego odcinka. Coming out to jest takie określenie angielskie. Pewnie moja postać nie wie, o co chodzi, ale inni wiedzą, którzy to oglądają. Ale to nie dotyczy tylko tej postaci, dotyczy to potem jakby szerokiego spektrum wszystkich praktycznie bohaterów, plus jeszcze ludzi obcych z ulicy. Chodzi o coming out, czyli o ujawnienie się.
Mężczyźni deklarują otwarcie i śmiało to, czego od dawna nie mieli odwagi wyznać, że tak, że są.
Skryte pragnienie.
I to należy do dobrego tonu, rodzaj psychozy się wytwarza i nasi bohaterowie stają pod ścianą, zostają zmuszeni do tego, żeby się przyznali. Bo kiedyś nosili klapki, bo ktoś ich widział w różowych gaciach, bo przecież to, bo tam.